I could lift you up. I could show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound.
Witam, z tej strony Nero, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Sonic Runners Revival. Dokładnie tak, moi drodzy, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Eee, dokładnie tak, po krótkiej przerwie od, od nagrywania. Eee, dokładnie tak. Ciśniemy dzisiaj, zaczynamy od epizodu szesnastego. Eee, tak, bierzemy sobie siup, siup. Eee, siup, why not, skoro mamy tyle tego, to czemu by nie wziąć? Eee, no i lecimy. Dokładnie tak. Miałem lekką przerwę od nagrywania, eee, ale wracam, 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 jak najbardziej. Eee, I co wam, moi drodzy, chciałbym wam powiedzieć. Eee, wczoraj, moi drodzy, byłem na filmie Sonic szybki jak błyskawica, czy jak, czy jak, czy jak się ten głupi podtytuł w Polsce nazywa. Teraz go nie lubię. <laughs> I mean, film był świetny. <laughs> Przysięgam, naprawdę mi się strasznie podobał. Strasznie się bałem iść do tego kina na ten film, ponieważ słyszałem same dobre opinie na, na temat tego filmu, ale jak najbardziej polecam każdemu, kto się jeszcze zastanawia, pójść do kina i obejrzeć. Dokładnie tak. Jakby co, recenzji żadnej nie będę robił, gdyż e, macie tyle dobrych ludzi, którzy już nagrało recki, recki. E, Arndatiu, Uncle Mruwa, więc ja odsyłam was do nich, ponieważ zrobili dobrą robotę z recenzjami i, i po prostu obejrzyjcie sobie u nich. No ja raczej nie mam zamiaru robić recenzji tegoż filmu. E, po prostu. Ale podobał mi się, podobał mi się bardzo, e, więc naprawdę polecam każdemu, kto jeszcze go nie widział. I bałem się też polskiego dubbingu, bo jak oglądałem trailery, to mi się strasznie nie podobał, w przeciwieństwie do e, norm oryginalnych głosów, e, ale ogólnie w tej chwili twierdzę, że dubbing jest naprawdę w porządku. Nie, nie narzekam, że tak powiem. E, więc, więc tak, jak najbardziej. Okej. Zbieramy zwierzątka. <laughs> Nie, okej.
Ale ostatnio też właśnie sporo Sonika jest na moim kanale. Też rozmyślam, żeby, żeby zacząć nagrywać też coś innego. W sumie mam parę tam serii, które mógłbym zacząć nagrywać. Once again i te sprawy. <laughs> Nie wiem, coś ostatnio pod tym wielkim boom, jak nagrywałem dwa tysiące szósty, to <coughs> zobaczcie, to mi się odechciało <laughs> nagrywać kompletnie, nie wiem czemu. Czasami tak mam. Więc, więc tak, nie żeby coś, ja, ja nie, nie kończę z <laughs> nagrywaniem, broń Boże, czy coś, tylko po prostu czasami mam takie zwiechy, że tak powiem. Plus jeszcze szkoła, w tej chwili troszeczkę masakra się dzieje, <laughs> gdyż to już w sumie ostatni miesiąc u mnie został i trochę, no bo ja kończę wcześniej przez matury, przez to, że no klasa maturalna sama w sobie i kończę ogólnie szkołę. No, więc też przez to może być troszeczkę rzadziej, yy, mogę rzadziej nagrywać trochę, yy, ale jak ja już zresztą mówiłem jakiś czas temu, że w razie czego jak będę coś wiedział, yy, że będę robił jakąś dłuższą przerwę, to oczywiście wam powiem. Yy, Nie wiem, nie, nie, nie przestanę nagrywać yy, i, i nie będziecie musieli wyrabiać teorii w stylu, że, że umarłem na, na, na gorączkę czy coś. Ehem. Nawiązuję do pewnego <laughs> youtubera, jeśli ktoś wie do jakiego, to polecam, pozdrawiam. <laughs> e, tak. <laughs> No. E, więc tak. Ale mówię, na razie, na razie nie mam takowych planów. Tylko mówię, że po prostu może się takie coś nadarzyć. O tej chwili mówię, w szkole się trochę dzieje. U mnie. Okej. Zużyjmy te wyspy, gdyż mogę. Okej. I tarcza. Jazda. W sumie teraz tak pomyślałem, że ja tutaj w sumie mało chyba potrzebuję wciąż na, na zakończenie epizodu, więc w sumie chyba niepotrzebnie troszeczkę tego używam na razie. No ale ups. Miałem dłuższą przerwę od Sonic Runners Revival. Fuck. W sumie nie aż tak długą jak, jak ostatnia, więc trochę mi się pozapominało, a ostatnio zacząłem w końcu grać na swoim oficjalnym koncie, na swoim fonie, a tam jestem na jakimś dalekim w luj epizodzie, przez co po prostu tam potrzebuję sporo punktów, żeby przejść do kolejnego. Więc no. Okej. O, spójrzcie, jest tu sporo zwierząt. Chodźmy z nimi porozmawiać. E, siemka ludzie, e, czy widzieliście tutaj Eggmana? Nie? Żadnego znaku po nim? Okej. Sorry za, za zajęcie waszego czasu.
O, to jest dla nas? Dzięki. O, dwa tysiące pierścionków. <coughs> Wybaczcie. Coś mnie jakiś, kurde, kaszelek zaczepił. Koronawirus. <laughs> Oh no. Eee, dobra. Eee, hold up. <laughs> Eee, poczekajcie, jeszcze więcej zwierząt. Czy widzieliście może Eggmana? E, tutaj też nie? Okej, dzięki za... E... Aha, gdzie, czy to jest za pomoc wam wcześniej? O, dzięki. Okej, kolejne dwa tysiące pierścionków. pięć Yellow Drilli. Ja w ogóle teraz zapomniałem, że nie można wymawiać ogólnie na YouTubie tego, tej choroby na K, ponieważ podobno YouTube e, ucina e, te... E, ucina zasięgi, <laughs> więc <laughs> polecam. E, no, taka polityka YouTube'a. E, Okej, ludzie, macie coś tam? O, Orbot, Cubot. A, to Sonic, Tails i Knuckles. <laughs> And Knuckles, oh no. Eee, Okej. Okay. Cat baloni. Eee, co wy dwój-, co wy dwójkę tu robicie? Eee, nie wygląda na to, żeby inne roboty Eggmana były tutaj gdzieś w pobliżu. Eee, a my tylko zabijamy czas, wiecie? Eee, szef e, jest zajęty swoimi badaniami. Okej, dobra. Tak, my jesteśmy znudzeni i sądziliśmy z Orbotem, że się przejdziemy. Okej, widać, że nie będą tutaj e, jakoś kombinować, przynajmniej na razie. E, w ogóle co Eggman e, teraz porabia? No, nie wiemy. E, znaczy się, my tylko pracujemy, prawda? <laughs> Hej, czemu nie spytacie go samego? E, jego baza jest, jest tutaj niedaleko. Nie przeoczycie jej. <laughs> Ups. Okej, idziemy zobaczyć, co Eggman kombinuje. Dobrze, Cubot. Dzięki. <laughs> Okej, Cyan Laser, dwadzieścia Star Ringów i kolejna ranga. Jej, to mam rangę jedenastą, a na moim oficjalnym serwie mam piątą dopiero. No bo przez to, że grałem za czasów, kiedy jeszcze rangi nie działały. Okej, czyli dalej zostajemy w epizodzie szesnastym, e, czyli e, sekretny eksperyment doktora Eggmana dwa. E, Sonic i przyjaciele znaleźli bazę Eggmana. E, Okej. Teraz muszą zobaczyć, e, co on kombinuje. Cubot powiedział, że baza jest w tą stronę. E, jop, powinniśmy się śpieszyć. Naprawdę nie mamy za dużo czasu. Okej, ciśniemy. Tak więc dalej mamy te poziomy i to sobie odpuszczę. Na razie rzeczywiście nie ma sensu tego używać. To nam się przyda na późniejsze czasy, <laughs> kiedy naprawdę będziemy potrzebować e, sporo punktów, żeby przejść dany epizod. Więc, więc tak. Więc ciśniemy, moi drodzy. God damn it. No sądzę, że na razie sobie z Sonicem dwa tysiące sześć chyba odpuszczę. Do momentu, kiedy właśnie nie dojdę do takich dłuższych epizodów Sonic Runners. E, chociaż nie, no w sumie zapewne wiecie, jak mi się nabierze ochota na O sześć, to pewnie nagram. <laughs> Po prostu. Ja w takich ustaleniach nie jestem dobry, po prostu w zależności od tego, co w danym dniu mi się chce nagrywać, tak nagram. Dlatego ja nigdy nie mówię, że o no, na przykład ten odcinek na pewno pojawi się w tym tygodniu, bo ja nie wiem. Ja po prostu tak mam, że, że ja nie obiecuję, co nagram, bo nie wiem, co w danym dniu będzie mi się chciało nagrywać. Może dlatego do dnia dzisiejszego na przykład takie Zagrajmy w Minecraft Retro stoi, stoi to już prawie chyba od roku, a planowałem ostatnio się za to wziąć, może się za to wezmę w końcu. Zwłaszcza, że są stare wersje Minecrafta, więc no ja do nich mam sporą, e, e, jakby to powiedzieć, bardzo je lubię, o tak powiem. Sentyment mam spory, o właśnie. Okej, nieśmiertałka for a win. W ogóle ostatnio sobie tak dla jajów z nudów w szkole zagrałem sobie w Sonic Runners Adventure. Bożeż. Niby te gry wyglądają strasznie podobnie do siebie. I mean, Revival oczywiście jest o niebo ładniejsze, ale no wiecie, jeśli chodzi o styl gry, to prawie że the same shit. Ale muszę powiedzieć, że <coughs> miałem trudności lekkie się przyzwyczaić. Choćby do tego, że te kapsuły, które nas wysyłają w różne strony, są szybsze. Albo na przykład inaczej na rampę się skacze i nie robi się tam ich, nie, nie robi się tam trików i tak dalej, i tak dalej. Więc miałem takie, co jest? <laughs> No ale tak. No ale mówię, nudziło mi się, myślałem, że to se pogram. Więc no. Okej.
Dzisiaj był piękny dzień w szkole, ponieważ e, nie było czterech ostatnich lekcji zawodowych. Przez to zamiast o szesnastej piętnaście kończyłem o dwunastej czterdzieści pięć. Po prostu to jest piękne. Więc no, więc dzisiaj mam piękny dzień. Ogólnie ten tydzień jest strasznie easy peasy. Na przykład jutro idziemy do, e, do takiego zamku w Poznaniu. E, I tam idziemy sobie na dziewiątą piętnaście i to nam zajmuje prawie trzy godziny tam pobyt i wracamy na dwa angielskie. To prawie nie ma już sensu, żeby wracać, no ale no, no cóż, powinniśmy się nawet z panem umówić, takie panie, no może nie przyjdziemy, będzie fajnie, ale, ale stwierdził, że no kurde, jakby wbiła dyrektorka, to byłby przypał, więc, więc no. W sumie mu się nie dziwię. <laughs> Byłby przypał, to na pewno. Okej. Jazda z Egim. Okej. Top speed. God damn it. What the hell? <laughs> Okej. Drill. <laughs> Okej. Kurde, pominąłem rampę. O fuck. What the hell? <laughs> Kurde, życie na krawędzi. Hanging on the edge of tomorrow. <laughs> Oh boy. Tam prawie z dwa razy bym zginął. Byłem bliski śmierci, bym powiedział. Okej. Okay. Fuck. No nic. Okej. Najsik. Dark Queen. Oho. Nie wiem, z czego to jest, ale wygląda troszeczkę jak Sonic and the Secret Rings. Tfu. <laughs> Klank, klank. Jak pełny. Kapui. <laughs> Okej. Okay. Okej, sądzę, że baza Eggmana, e, sądzę, że Eggman musi być naprawdę blisko. No na to wygląda. Okej, Spring. Klank, klank. Hehe, więcej Eggponów? Take this. <laughs> It's dangerous to go alone. Take this. Okej, panowie, chodźmy, zróbmy to. Okej, dwa tysiące pierścionków. I jesteśmy w, ba w bazie Eggheada. Muhahaha. Te super energiczne, super pure energy, whatever. Eee, Okej, okay, będą narodzinami nowej generacji moich świetnych robotów. E, zacznijmy eksperyment. Ha? Nic się nie stało?
Na pewno nie zrobiłem żadnej, żadnego błędu. Hmm, co jesteś taki zaskoczony, Eggman? Zawsze robisz błędy. <laughs> E, I teraz twój eksperyment e, się nie powiódł. Nie będziesz potrzebował tej energii, e, więc oddaj ją. Grrr. <laughs> Co za dzień. Najpierw mój eksperyment się zepsuł, a teraz e, wy, debile, tutaj przyszliście. Mm, Okej, sądzę, że powinienem pokazać wam e, coś. Jakieś, że takie błędy to nie problem dla geniusza, tak jak on. Okej. <laughs> O, nice. Nice. Dobrze. I ciśniemy z Egim. Oczywiście. Eee, nic nie biorę. To jazda z Egim. Okej, pięć hitów tylko. <laughs> Tak, właśnie zastanawiałem, ile, ile, na ilu hitach ja, ja, ja skończyłem ostatnio. Eee, Okej, o fuck. <laughs> Jazda. Eguś. Restoring for a win. Okej. Fuck. Kurde. <laughs> Nie mogę zdechnąć, co jak co. Okej, dobra. <laughs> Easy. <laughs> Choć nie do końca, ale cichajcie. Okej, dobra. Nie ginie. Ile on restaringów wypuścił? Dobrze. Wszystkie mła. <laughs> Okej, zrobiliśmy specjalne jajko. Nice. Loadingi. Mm, pokonany. Co za... Mm, shame. E, co za wstyd. O. Sądzę, że to jest najgorszy dzień e, w historii. E, no, widać, że Eggman odpadł. E, szybko, Tails. E, odzyskajmy tą energię. Klank, klank. O, super Eggpone. What damn. Silver Eggpone? To nie wygląda mi na silver, ale dobra. Eee, odsuń się, Tails. Klank, klank. Nie mogę w to uwierzyć. Twoje ataki nie działają na niego, Sonic. Muhahaha. Mój eksperyment jednak się powiódł. Moje nowe super Eggpony ee, was pokonają, mały jeżu. <laughs> It's not good. <laughs> Okej. <clears throat> Okay. Oho, nice. Naksik. Here I come. Dobrze, rozpierniczył go.
Hmm. Eee, tak więc nawet moje super Eggpony nie mogą mierzyć się z siłą Knucklesa. Eee, wciąż znalazłem jakiś, e, jakiś sposób, by Son- ataki Sonika były niczym. E, najlepiej zacznę szybko e, masową produkcję. E, wybacz, Jeżu. E, super potężne roboty same się nie wbudują. Uciekł znowu. Super potężna armia robotów, ha? Eee, brzmi, brzmi jakby nasze życia znowu miały stać się trudniejsze. Okej, osiem tysięcy pierścionków, trzydzieści restar ringów. I odblokowaliśmy Naksika, no nareszcie. God damn it. Dobrze. No i ranga increased oczywiście. Ranga dwunasta. Epizod siedemnasty w dwunastym odcinku oczywiście. Eee, do zobaczenia Ginnery. Mm. A, Greenery, dobra, teraz zrozumiałem. Do zobaczenia zieleni. E, Poki potrzebuje pomocy. Cała zieleń e, zniknęła e, z gór, gdzie żył. Hej Poki, hej Mochao, co się dzieje? Eggman wybudował e, swoją fabrykę na, e, w górach, gdzie Poki żyje. I teraz cała trawa zniknęła. E, myślicie, że moglibyście coś z tym zrobić? Nie ma problemu. Do, e, chodźcie, ludzie. O, i tak w ogóle, widzisz tą e, arenę la, e, lawy? E, to oznacza, że to moja specjalistyczna arena. E, Okej. Czyli tym razem Naksik będzie główną postacią, którą będziemy sobie tutaj groć. E, więc to mi się podoba. Aktualnie zlevelujmy sobie go do levela dziesiątego, tak jak robiliśmy to z Tailsem również. Dokładnie tak. Ok. I bierzemy sobie Naksika na główną postać. No a Sonika zostawiamy jako e, drugą postać. Ok. O, dostałem coś. A, pięć tysięcy pierścionków, więc sobie bierzemy ładnie, pięknie. Idziemy oczywiście do ruletki, tak jak to podstawowo się dzieje. Eee, mam tutaj cztery bileciki tylko. Dobra, na razie to nie będę poświęcał. Eee, Okej. Mam tutaj sześćdziesiąt dwa bilety, Boże, jak dobrze. Okej, sprężynka. O, pięć nieśmiertałek. I cztery lasery. No i jeszcze dwa sobie zużyjemy, tak żeby były pięć zawsze co odcinek machnięć. O, dobra, przeszliśmy do biga, do, do big wersji. O, super, u, nice. Okej. No, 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 fuck. A mógł być jackpot, no.
Okej. R C Balloon. Ja będę musiał potem sobie popatrzeć poza nagraniami, jakie, jakich ja mam tych ziomeczków. Albo nawet nagrają na następnym odcinku, po prostu zobaczyć. No ale dobra, moi drodzy. To by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek z, e, z Zagrajmy w Sonic Runners Revival. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. No i do zobaczenia do następnych. See ya!